Siemandero. Na tym telegramie tam ostatnio wam wspominałem o tym, o tej Zorze, że tam się do tego przymierzam, no i się przymierzyłem w końcu. Chwila czasu jest, więc szkoda tego nie wykorzystać, także nie biadoląc. Pamiętajcie o telegramie, bo, bo tam się staram gdzieś tam wrzucać jakieś takie szybkie update'y. Mm, ale dobra, wracając do, do, do Zory. E, zróbmy sobie jakąś kolekcję, czyli będziemy musieli wybrać edycja, edition, edition. No i tutaj sobie piszemy coś tam, Zora, kolekcja, Z R K, N F T, Meine Kleine, Media Non-Selected. Weźmy sobie tutaj taką deskę zero zero jeden. Ja powiem Wam, że nie pamiętam, czy Zorę kiedyś dotykałem. Ciężko jest mi cokolwiek powiedzieć. E, Open Edition, Unlimited, Start and Now Forever, Mint Limit jeden, pięć, niech będzie. E, a czy chyba w ogóle dobrze to robię? Mówię Wam, że to, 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 to. Tych N F T-ków to już bez kitu. Do znudzenia po prostu. Do znudzenia. Świat opanował N F T, rynek. Ile można? To powiem Wam, że kurde, tam na tym portfelu, nie to, że tutaj jakiś chwali post, ani nic takiego, ale tam, to nie wiem, myślę, że ze dwieście pięćdziesiąt jakiegoś szajsu jest. Przy czym jakąś realną wartość to mi pokazuje może z, nie wiem, pięć sztuk. E, dobra, co tu muszę zaraz... Mm, dobra, to sobie tutaj zrobimy personalizację. Jakkolwiek ona by miała nie wyglądać, e, nie wygląda. O, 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 o. Może być. Zrobimy save'a. Syćko płatne, Matko Boska. No i kurde, nie wiem, bo mi się tutaj samo tak zrobiło. Bez żadnego potwierdzenia. No ale dobra. Kliknijmy se mint. Public sale. No i nie mogę nic zrobić. No i dobrze. No i spróbujmy, zobaczymy, jak to będzie szło. No i słuchajcie, tak jakby poszło. Nie wiem w ogóle, co to jest. Zaraz może sobie to zobaczymy. Tweetnijmy o tym, bo wiadomo.
Dobra. To to jest U. No, no to już sobie zobaczyliśmy. Nie, no fajnie było, powiem Wam. Podobał mi się ten N F T. Eee, mint limit reached. No i gicio. Niech będzie. Okej, dobra, to to byśmy mieli z głowy. Dalej sobie możemy przejść do e, bridge'a. Chociaż też go nie robiłem, więc ja nie wiem, może tutaj zaraz coś się wydarzy. E T H zero jeden, no niech będzie, że zero jeden. Potwierdzamy. No i mamy tutaj Add Network. No to zróbmy sobie add. Chociaż przecież, no dobra, już kij. Zora. View on Zora Explorer. Nie potrzebujemy raczej. Bo i co? No ale dobra, w sumie kliknijmy. Tokens, bla bla bla. No, no i właśnie, no i czemu zero tutaj mi wszystko pokazuje, jak tutaj żeśmy coś przed sekundą działali. No ale dobra, nieistotne. Eee... No, jeszcze mi nie doszło, może dlatego, że mi nie doszło. Dobra, nieistotne. E, teraz powiem Wam tak, są tutaj dwa takie e, N F T-ki do zrobienia, chociaż ten to myślę, że zanim obejrzycie, to już będzie nieosiągalny. E, ten chyba jeszcze działa, tylko problem jest taki, że tutaj już działamy na Ethereum, na mainnecie i powiem Wam tak, e, osobiście na tą chwilę odpuszczam to, e, z tego względu, że zaraz Wam pokażę. Jeden i drugi ten N F T kosztują, no ten kosztuje szesnaście, a ten kosztuje tam bodajże chyba nawet dwadzieścia jeden było, czy coś takiego. I tak jak mówię, to no dwadzieścia jeden prawie. To nie, dla mnie osobiście to już jest trochę za dużo, więc wolę się skupić na tych tym tematach typu Starknety, Layery Zero i tak dalej. E, przy czym już tamto zaczyna mnie, powiem Wam szczerze, irytować i tak jak Wam mówię, że chyba trochę zmienię koncepcję i nie będę tego gonił po prostu, tylko niech sobie to spokojnie idzie i jak tam mam potrzebę, nie wiem, zakupienia sobie jakiegoś tokenu czy, czy coś, to sobie po prostu to zrobię. Ewentualnie od czasu do czasu strzelić jakiegoś bridge'a, a nic takiego na siłę, bo jeżeli coś będzie miało być, to po prostu będzie, tak uważam. I mówię, te dwa N F T-ki, linki Wam oczywiście zostawię, natomiast czy je chcecie, czy je nie chcecie, zostawiam to Wam. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o Zorę, mają tutaj tego bounty programa i można tutaj jakieś tam błędy wyhaczać. No i jest to oczywiście płatne, także zostawię Wam link, może, nie wiem, może się bawicie w takie rzeczy, może chcecie spróbować się pobawić w takie rzeczy, w takie rzeczy. No także będziecie mieli szansę się wykazać. I e, sekundę.
A, no właśnie, wczoraj chyba, czy no generalnie w tym tygodniu wrzucałem Wam na właśnie Telegrama, chodzi o ZetaChaina, tutaj jakiegoś tam N F T K i ja próbowałem go zrobić, ale powiem Wam, że ustawiłem sobie wszystko i generalnie to mi nie poszło, bo nie wiem dlaczego. I chciałbym go zrobić tutaj tak na szybko i zobaczyć w ogóle, czy on pójdzie, czy on nie pójdzie. Także dajcie mi chwilę, ja sobie tu trochę to przekonfiguruję. No, także moja konfiguracja właśnie dobiega końca w tym momencie. No, zdecydowanie lepiej. Kliknijmy sobie mint. Aha. Angel. Niech będzie, że... Niech będzie Ange, a, Angelover. O. Takiego imienia to nikt nie ma. O, it's not allowed now. No i właśnie, no i nie jest allowed, no to jeżeli... Ale ja nie wiem, czy w ogóle na zecie jesteśmy. A, jesteśmy. No, no i właśnie, no i e, chciałbym to zrobić ogólnie, no bo na zecie chyba mam jednego tylko tego N F T K, w sumie sobie teraz przypomniałem, że był kiedyś tam jakiś e, klucz czy coś tam takiego. E, chciałbym mieć drugiego, ale skoro, skoro się nie da, no to cóż, to będziemy musieli wrócić po prostu kiedyś do, do tego tematu, bo ciekawie by było, żeby to mieć. E, I teraz tak, mamy tutaj dwa jakieś tematy do tradowania. Zobaczmy w ogóle, jakie tutaj mam te tokeny, bo ogólnie to chyba tego nie mam za wiele. Tylko może to zróbmy w taki sposób. zero kropka zero jeden. Zobaczmy, czy to w ogóle pójdzie, bo tutaj właśnie na tym Tower Swapie, którego widzicie w tej chwili, no gdzie mam potwierdzić go, którego widzicie, to yy, coś tu chyba coś tu chyba yy, robiłem, ale to właśnie chyba samego swapa, z tego co ja mi się wydaje. Trade liquidity, zobaczymy, czy w ogóle coś można zrobić. Zeta, T S W, dajmy dwadzieścia pięć, nie tu. In... No to nie, no to tutaj, ale to nie, to ja bym jeszcze dał mniej. Bo to wiecie, nie chodzi już tu, żeby mieć coś z Tower Swapa, który nawet nie wiem czym jest, ale chodzi po prostu o, o interakcję z ZetaChainem. I tu bym sobie to porobił właśnie w taki sposób. Ciekawy jestem, jak to będzie szło, bo ta Zeta to tak tu u mnie przynajmniej jak tam próbuję od czasu do czasu, to tak raz sobie chodzi, raz sobie nie chodzi, nie wiem. E, dobra, weszło. Zróbmy sobie, zobaczmy, znaczy się tu. E, no i co, i też tutaj nic nie widzę. Live finished.
No, chyba nic nie ma. No, sprawdźmy pulę. A, i tutaj chyba nie mogłem tego włączyć, bo ilekroć tutaj wciskam enable, to powiem Wam, że to enable się świeci i świeci i świeci, a ja tylko tracę na gaz te sztuczne piconiądze. No ale dobra, poczekajmy. No i widzicie, kontrakt enabled, a się nie da. A w sumie spróbujmy odświeżyć jeszcze. Może to coś pomoże. Chociaż wątpię raczej. Ale sprawdźmy. No i dalej jest to samo. Także może po prostu kiedyś tam, kiedyś wróćmy do tego, bo no mówię, nic tutaj się nie da. No nie da. A, i drugim jest tutaj kto? CrestSwap. I, i spróbujmy sobie tutaj przerobić coś na coś, żebyśmy mieli w przyszłości coś za coś. No i approve'a mamy. Zróbmy swapa. Mm, dobra, submitted. Gdzie ja w ogóle jestem? W exchange'u. No zróbmy liquidity. Już nam tutaj to weszło pięknie. zero kropka zero zero jeden. Approve C P T. A róże się ślimoku. No i nam zrobiło. Kliknijmy sobie supply, confirm, proceed. No i ciachamy. Dobra, czyli to mamy liquidity. Aha, bo tu był ten exchange. Zobaczmy, czy są jakieś tutaj te do wyboru, do zrobienia. Ciekawy jestem ogólnie tej Zety tam. Ogólnie ja się, ja jestem nastawiony tutaj na, na plus, ale coś ostatnio widziałem, że jednak dupa z tego będzie. A czy będzie, czy nie będzie, no to zobaczymy tam za ten jakiś czas. Generalnie Galaxy zmienili, już nie ma tych dwóch N F T-ków do zrobienia, tylko jest samo to Zeta Bring Home, czy coś, coś tam takiego. Także jakiś tutaj postęp jest. I to chyba ma się, znaczy ten mainnet to chyba już jest tak naprawdę niedaleko, tam mi się coś tak, no, wydaje. Max. Nie, zróbmy jeden.
No to klopsik. To muszę sobie V C-cik w takim razie zrobić. A V C-cik e, ten na ich stronie mi ostatnio nie działa. Zaraz, e, poczekajcie. No i dalej mi nie działa, także tu by wypadało kliknąć sobie stake'a, e, dać jakąś tam wartość. Tutaj, tutaj w sumie też by można było przejść później na pulę i tutaj też spróbować coś tutaj odpalić. A może, pul, może tutaj pójdzie coś mniejszymi, mniejszymi opłatami, zaraz zobaczymy. Dajmy sobie może z połowę. O, no właśnie. No i co, tak jakby się wyłączyło? No tak jakby. O, jest teraz. No i usuńmy sobie troszeczkę. Na przykład, o, coś się sypie. No i tak samo z tymi transakcjami, słuchajcie, tutaj na te pozostałe pozycje. Pamiętajcie, żeby mieć tych interakcji troszeczkę, żeby coś tam się ruszało. I, i co? I czekamy na jakiegoś tam soczystego dropa. Miejmy nadzieję, że niebawem. E, I co? I jeszcze mam coś tam w zanadrzu, także postaram Wam się to niebawem wrzucić. I jakby mi się nie udało, no to zrobię to w weekend po prostu. Trzymajcie się, dzięki bardzo. Narka, hej.